Coraz więcej jest górników, którzy przestają być górnikami, wychodzą z podziemi, zmieniają branżę na bezpieczniejszą i przyszłościową. Wielu z nich nadal przyczynia się do bezpieczeństwa energetycznego Polski. Magda Łucjan.
Większość życia spędzili pod ziemią.
Ponad dwadzieścia lat pracowałem w kopalni.
W górnictwie przepracowałem dwadzieścia jeden lat.
Na kopalni pracowałem dwadzieścia cztery lata.
Dziś po dekadach wychodzą na powierzchnię, by poczuć wiatr zmian.
Chęć uczestnictwa w rewolucji energetycznej na świecie i w Polsce też była takim jednym z głównych powodów.
Czułem, że przemysł węglowy może chylić się ku końcowi.
I dlatego zdecydowali się zmienić swoje życie i przebranżowić. Ponad siedemset kilometrów od Śląska przechodzą kurs, po którym będą technikami i instalatorami turbin wiatrowych i gdzie szkolą się z pracy na wysokości czy z pracy na morzu. Rozmawiał z nimi reporter T V N dwadzieścia cztery Mateusz Dolatowski.
Dlaczego pan się zdecydował wyjść z kopalni?
Już wystarczy tego narażenia życia mojego po prostu. Żona codziennie myślała o mnie, czy, ja, czy te kółka się kręcą, czy ja wyjadę, czy nie, nie wyjadę po prostu.
Są takie momenty w życiu rodzin górników, że jak na przykład mężowi rozładuje się telefon na kopalni i dzwoni do nas numer stacjonarny i kopalnia łącze, pojawia się komunikat, to człowiek zamiera i kilka takich momentów było.
To jeden z ważnych argumentów zmiany branży. Kolejny to restrukturyzację i zamykanie kolejnych szybów.
Powody były takie, że skończył się tam węgiel w niej.
Na świecie branża czystej energii rozwija się w rekordowym tempie. Według Międzynarodowej Agencji Energetycznej pracuje w niej już pięćdziesiąt procent osób zatrudnionych w energetyce. W samej energetyce wiatrowej zatrudnionych jest już ponad milion. I także w Polsce ta branża ma ogromny potencjał.
Do roku dwa tysiące trzydziestego oceniamy, że będzie zatrudnionych sto tysięcy osób.
Dla porównania w sektorze górnictwa węgla kamiennego w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku pracowało w Polsce niespełna osiemdziesiąt tysięcy osób, a więc teoretycznie wszyscy mogliby znaleźć pracę w energetyce wiatrowej.
Transformacja energetyczna to nie tylko transformacja technologii, ale także transfer zasobów do energetyki odnawialnej i widzimy, że jest duży potencjał na to, żeby pracownicy sektora górniczego mogli się przekwalifikować i pracować w tych nowym środowisku.
Branża czystej i taniej energii mogłaby się rozwijać znacznie szybciej, gdyby rządzący przyjęli w Sejmie ustawę, która odblokuje możliwość stawiania wiatraków. Miało się to wydarzyć do końca czerwca. Magda Łucjan, Fakty.